Dobry Brzoza strzelec
Masz go ręcznik, zobacz, on nie trafi!
Jak to zrobić stop?
Broń, broń do końca, nie rzucaj się w ślepo, tylko broń.
Nie podpowiadaj teraz już, bo to...
Dobry jesteś.
Ach.
O, ale podał pięknie. No. Dobrze, Łukasz, brawo! Będzie tak, będzie strzał lepiej. Dobrze, Oskar, dobrze.
Masz go ręcznik, on słaby! On słaby! Oj, oj, to, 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 to żywiec jest. To żywiec, to będzie silna piła. A. To na, no, u nas, u nas sami młodzi teraz, nie? Ten popatrzył? Jest, no. Pewniaki, no naprawdę.
Ja wiem.
I prezesi na końcu.
Kibice.
Ale to sobie nawzajem.
Po, i tak by chyba nie uznał, widziałeś, przed strzałem wyskoczył.
Jest! Brawo, Oskar!
I do końca i dopiero rzucaj się do piłki, nie wyskakuj nagle.
A, wyców.
No, wycofał.
Ale to mówiłem, powiedziałem, że... No, no właśnie mówię, podbudowany.
No, ja Oskarek się spisał. No. Nie musi prezes strzelać. No.
Jak się bawi, tak się bawi Chełmianka! Jak się bawi, tak się bawi Chełmianka! Jak się bawi, tak się bawi Chełmianka!